Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Squad Busters, moi drodzy, czyli oczywiście najnowsza giereczka od Supercella. Jakiś czas temu wyszedł dosyć fajny update, dodali, moi drodzy, nowy świat. Troszeczkę sobie pograłem od ostatniego odcinka, bo myślę, że w ostatnim odcinku byliśmy gdzieś, moi drodzy, tutaj na jakimś 107, 8 poziomie, coś takiego. A mam poziom 116, a u mnie to się dosyć powoli wbija. No i niedługo odblokuję sobie nowy świat, bardzo fajnie. Przy okazji dostaliśmy ostatnią informację, że, moi drodzy, Squad Busters będzie miało kolaborację z Transformersami. Będzie jakaś nowa skrzynka, będzie jakiś nowy fajny event, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam też różnych parę nowych skinów, więc pokażę wam po prostu moje konto, co tutaj się pozmieniało od ostatniego odcinka. Myślę, że będę wrzucał sobie takie odcineczki z Squad Busters raz w tygodniu na tym kanale, więc jeżeli chcielibyście Squad Busters, zostawcie łapeczkę w górę, zasubujcie ten kanał, jest to mój drugi kanał, chciałbym na nim wbić 100 tysięcy subskrypcji, więc zostawcie, moi drodzy, suba. No i również w tym odcinku dowiecie się, jak otrzymać nowego skina, moi drodzy, do tradera, czyli oczywiście, moi drodzy, do handlarza po polsku. Oraz, moi drodzy, otrzymacie 50 tych baby form, więc myślę, że może wam się to dosyć przydać, więc oglądajcie ten odcinek, moi drodzy. Jeszcze zanim cokolwiek zaczniemy, no to pamiętajcie, że również w Squad Busters mam swój kod PANDA, więc polecam używać, jak cokolwiek kupujecie, jakiś karnet, coinsy i tak dalej, chociaż coinsów myślę, że macie sporo, nawet jak skiny, bo teraz można kupować skiny za bilety, więc jak cokolwiek kupujecie, pamiętajcie, ten kodzik jakoś nie jest za bardzo widoczny, więc trzeba zeskrolować na sam koniec i wpisać panda, więc mam nadzieję, że będziecie wpisywali. No i dobra, przejdźmy sobie może na początku do mojego konta. Jak widzicie, mam 30 postaci na 34, brakuje mi 4 epickich postaci. Więc tak to się prezentuje, moi drodzy. Jeżeli chodzi o gwiazdki, mam praktycznie wszystko na 3, nie mam górnika jeszcze na 3, nie mam Jessie, bo to są te nowe, w miarę nowe postacie. Nie mam jeszcze tutaj, jak widzicie, Ice Wizarda, nie mam Czarodzieja i nie mam bandytki. Bandytki nawet nie mam na dwóch, bo jakoś nie chcę mnie nalecieć, nie wiem czemu. No tak to wszystko na 3, tutaj już mam na przykład sporo kurczaka, za jakiś czas będę miał czterogwiazdkową formę, więc myślę, że naprawdę dosyć spoko. Coinsów też mam dużo, bo jak był ten nowy update, to właśnie pododawali nam różne coinsy, więc to jest na pewno na plus, jeżeli o to chodzi. Następnie, moi drodzy, tutaj ze znajomych to nie będziemy za bardzo sprawdzali. Nowy karnecik jest bardzo fajny skinek w ogóle, zobaczcie, jaki piękny skin, moi drodzy, tutaj jest do Hog Ridera. Odnośnie skinów, też mam troszeczkę skinów, bo teraz zmienili, że, moi drodzy, te mega postacie usunęli i te mega są jako właśnie skiny, więc mam troszkę skinów. Mam właśnie tego skinka, jak widzicie, oparzenie słoneczne, moi drodzy. Tak się on prezentuje, więc myślę, że naprawdę <laughs> dosyć spoko, to jest właśnie ten mega. Do Goblina, moi drodzy, nie mam. Przejdźmy sobie szybko, bo ja sam nawet nie wiem, do kogo mam. Tutaj też do Grega nie mam, do Mavis nie mam, ale są skiny, tylko nie mam kupionych.
Do Colta, moi drodzy, mamy tutaj przyszłość retro, nie wiem, skąd go mam tak szczerze, ale fajnie, ustawimy sobie. Następnie do El Primo, moi drodzy, mamy El Tigre oczywiście. Aha, zresztą tutaj widać, jak się wybiera postacie, więc do Shelly mamy tą magiczną Shelly, bardzo fajnie, szczerze mówiąc. Tutaj kurczak, spoko, że mamy właśnie tego smoka kurczaka, ale mamy również ten czarny pas, który był do dostania za darmo, ale używam tego smoka, bo wydaje mi się ciekawszym skinem. Następnie, moi drodzy, jak widzicie, tutaj do żadnej postaci skina nie mam. Następnie mam dopiero do tutaj Hog Ridera, mam właśnie ten skinek, ale ten jest mocny, zobaczcie, jak on fajnie wygląda. No ale ten też nie jest najgorszy, on był ze wcześniejszego karnetu. Następnie tutaj mam kolejnego skina do Witchki, mam dwa, bo mam i Kimono oraz Kitsune. Kimono była za darmo, jak dobrze pamiętam, jak się odblokowało Liga Oddziałów za 90 level, tam dwa sezony temu, a Kitsune jest z Mega. Ale no ja nie wiem, chyba bardziej mi się podoba Kitsune, chociaż kimono też jest fajne. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, na razie ustawię sobie kimono. Napiszcie w komentarzach, którego ustawić. Mamy również do Króla Royala ten kurort. Ej, ten jest mocny, dobra. Kurort Royal, moi drodzy, i chyba na tyle, bo tutaj to jest skinek, nie, to nie jest skinek, dobra. Więc tak by to wyglądało. Teraz, moi drodzy, wyświetla wam się w tym momencie na ekranie kod QR. Jeżeli zeskanujecie ten kod QR, dostaniecie te nagrody, co ja za chwilę dostanę, bo też sobie zeskanuję. Dodatkowo, im więcej ludzi z was zeskanuje ten kod, tym więcej nagród będę dla was miał. Jak zeskanuję 1000 osób ten kod, no to nie dość, że wy dostaniecie 50 tych handlarzy oczywiście oraz skina, to również będę miał dla was do rozdania monety. Będę miał chyba 50 tysięcy monet, więc dosyć sporo, bo moi drodzy, 50 tysięcy monet to jest około 30 zł, a z tego co wiem, to chyba będę miał dla 5 osób do rozdania, więc Supercell tutaj mocno nam daje nagrody, mocno nagrody nam daje, więc będę mógł wam rozdać. Dlatego, moi drodzy, skanujcie sobie właśnie ten kod QR, który macie teraz na ekranie, ja też sobie zeskanuję i zaraz zobaczymy, co ciekawego tutaj dostanę. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, mamy tutaj do odebrania 50 handlarzy, upiorny skin i 300 biletów. I te same rzeczy wy możecie otrzymać właśnie skanując ten kod, więc myślę, że dosyć spoko. Jakby ktoś nie mógł zeskanować, to macie linka w opisie filmiku, tam też możecie kliknąć w ten link i działa on tak samo jak ten kod. Więc upgrade'ujemy sobie tutaj handlarza, moi drodzy. Będziemy mieli już wyższe tutaj levele, więc myślę, że dosyć spoko. Mamy go już na levelu 8, więc fajnie, niedługo będzie czwarty czy trzygwiazdkowy, więc dosyć spoko. No i mamy skina upiorny. Upiorny wygląda naprawdę fajnie, moi drodzy. Zobaczcie, jak on się prezentuje. No taki halloweenowy skinek, no moim zdaniem jak najbardziej spoko, jeszcze za darmo, no to oczywiście, że biorę. Pakiet emotek jeszcze przy okazji odblokowaliśmy. Taka emotka zwykła tylko. No i mamy epicką skrzynię zaraz, 10 tysięcy golda i niedługo światlawe, więc zagramy sobie jakąś giereczkę.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy piniatę, ale aktualnie, widzowie, no nie mam niestety nikogo w tej piniacie. Może kogoś dodam tutaj, ale widzę, że tutaj, jak widzicie, większość osób jest nieaktywna niestety, jeżeli o to chodzi, więc mało osób gra w Squad Busters. Zagramy sobie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy. Takie postacie będziemy mieli, spoko. Mamy Górnika. Górnik jest dosyć mocną postacią aktualnie. Ostatnio jak go odblokowałem, to zauważyłem. Szkoda, że nie mam go na wyższych gwiazdkach, ale wszystko w swoim czasie, moi drodzy. Na początku Brawl Stars też miałem słabe konto, teraz mam praktycznie full wymaksowane, mam wszystkie postacie na 11 levelu, tam chyba dwóch jeszcze mi brakuje. Wszystko odblokowuję i maksuję od razu naraz, więc myślę, że dosyć spoko. Na start oczywiście bierzemy Grega. Jak ktoś z was nie grał nigdy w Squad Busters, to polecam sobie zobaczyć jakiś starszy odcinek, tam było wiele różnych poradnikowych odcinków, moi drodzy. Właśnie jak zaczynać i tak dalej. Greg, bardzo fajna postać, oczywiście sypie nam tutaj monetki oraz, moi drodzy, gemy. Dobra, odbierzmy sobie jeszcze tak, możemy wziąć ciężkiego. Niech będzie ciężki, moi drodzy. Odbierzmy sobie kolcika, niech będzie kolcik, żeby tutaj jakiś damage fajny walnąć. Dobra, fajnie by było zaraz znokautować tych wariatów. Dobra, mamy jeszcze, widzę, że w rotacji górnika. Górnika sobie spróbujemy wziąć zaraz, bo ten miner jest naprawdę dosyć potężny. Okej, niech nam tutaj sypie od razu skrzyneczki kolejne. Mamy top 2 póki co, więc jest dobrze. Weźmiemy sobie znowu Grega. Weźmiemy sobie kolejną postać, bo możemy, weźmiemy sobie Colta, żeby mieć już fuzję. Dobra, cyk, sobie to niszczymy, bardzo ładnie, moi drodzy. Okej, tutaj to znokautujemy. Mamy błyskawicę, pasuje kogoś podjechać w takim razie z tą błyskawicą. Możemy jeszcze wziąć tak, szelkę do naszego składu, to myślę, że jest dosyć dobry wybór. Okej, wybieramy sobie to wszystko, tutaj nokautujemy jeszcze na szybko tego wariata. Człowieku, ile on ma życia? Jeszcze tamtego, o, jeszcze dwóch kolejnych trafiłem, dobra, ale to było 300 IQ. Ale to było 300 IQ, widzowie. Akurat wszyscy tutaj podbili. Dawać tego wariata, dobra, pięknie. Tutaj rzucimy sobie działko, zbierzemy sobie to, weźmiemy znowu szelkę kolejną. Mamy dużo golda, możemy otwierać kolejne skrzynki. Też w miarę dużo mamy, moi drodzy, tych gemów, więc spoko, bo mamy aktualnie drugie miejsce. Nokautujemy to na szybko. Generalnie gobliny są w miarę fajne. Szkoda, że nie mamy tradera, bym sobie zagrał tym nowym skinem, ale no niestety nie mamy go w rotacji. Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Dobra, kurczę, dużo tych Jessie jest naspełnionych, jej działko nawala. O, górnik, dobra, idealnie. Górnik, widzowie, jest dosyć mocny, zobaczcie, on jakby pod ziemią się porusza i patrzcie, cyk, jest pod ziemią, pyk, wyskakuje i zadaje damage. Jest on naprawdę dosyć potężny, dużo damage'a zadaje, więc uważam go za w miarę mocną postać. Penny sobie jeszcze tutaj dorzucimy, możemy w razie czego wziąć jej skarb i ona też dosyć sporo zadaje, więc jest fajną postacią. Nokautujemy jeszcze tutaj to drzewko, pięknie. Tutaj sobie spróbujemy zebrać kolejne rzeczy. Weźmiemy górnika kolejnego, bo górnik jest naprawdę fajny. Dobra, dużo tutaj jest tych wariatów, małych goblinów. Ale mnie tutaj tepło, człowieku, czasami właśnie tak tepa, jak są lagi internetu, widzowie, w tej grze. Weźmiemy Pamkę, Pamka może nam tu dać jakieś leczenie, jakbyśmy potrzebowali tego leczenia.
Nie mamy też za bardzo postaci, która nam daje boosta. Nie mamy ani kurczaka, ani nie mamy, moi drodzy, nic innego, więc trzeba uważać, bo nie mamy właśnie postaci, która może nas tutaj jakoś zboostować i uciec, ale mamy za to leczenie, więc jest jakiś plus. Top 4 jesteśmy póki co. Trzeba tutaj zebrać zaraz jakieś właśnie gemiki, bo widzę, że może być ciężko. Gonią nas w miarę szybko. Trzeba iść bardziej mida. Weźmiemy wiedźmę. Okej, rzucimy sobie tutaj to i pójdziemy bardziej na mida, bo inaczej może być zaraz przypał i nas wszyscy, moi drodzy, wyprzedzą. No jak widzicie, już mamy szóste miejsce. Mam dużo postaci, tylko problem taki, że tamci mają na przykład na fuzji więcej, więc no trochę lipa. Gdzie są te gobliny wszystkie? Ja bym chciał te gobliny zobaczyć. No i tutaj zaraz to wybuchnie. Siódme miejsce mamy. No nie wiem, czy wyjdziemy z tego na plus, tak szczerze. Może być ciężko. Siódme miejsce. Zbierzmy sobie troszeczkę gemów tutaj na midzie. Może akurat uda nam się zdobyć te gemy z mida, jak to wybuchnie wszystko, to by było naprawdę spoko, jakby nam się udało coś takiego zdziałać. Dobra, mamy 110, moi drodzy, 111. Dobra, niech to wybucha. Ja sobie zbiorę to wszystko z mida i zobaczymy, moi drodzy, co z tego wyjdzie. Uwaga, dawać mi to na midzie. Dobra, pięknie, mamy top 4, top 7, nie, bo nas porobił. Najgorzej, wpadliśmy w jakiegoś typa, który jest mega OP. Człowieku, on ma 280, dobra, top 8, widzowie, niestety nie udało się. No unlucky, unlucky, ale człowieku, co ja miałem? No i nie, pokonaj mnie jeszcze, no super, dzięki. Fajnie, widzowie, fajnie. Fajnie, że prawie już, moi drodzy, tutaj miałem wygraną, parę sekund mnie dzieliło, chłop mnie znokautował i nara. Więc po pasie niestety miałem 7 pasy, unlucky. Otwórzmy jeszcze skrzyneczkę, zobaczymy, co ciekawego w tej skrzynce dostaniemy. No pasy nie będę odnawiał, bo to jest bez sensu. Rzadka skrzynka, coś wyleci ciekawego, może... No myślałem, że bandytka, ale Hog Rider. No dobra, niech będzie Hog Rider. Mamy jeszcze karty Tary do odblokowania. Monety dostaliśmy. Te karty Tary są jakieś dziwne, nic ciekawego nie mam. Mnożnik skrzyni to akurat spoko. Mnożnik skrzyni jest naprawdę fajny. Na razie sobie wyłączę, bo nie mam pasy. Polecam wam włączyć, jak będziecie mieli jakąś pasę. Tutaj jeszcze mam jakąś siódemkę, jakieś emotki podblokowałem. Tych emotek też mam w miarę sporo, jak widzicie, moi drodzy. Więc tak to się prezentuje, ale ja mam takie ustawione, myślę, że te są dosyć fajne. Możecie tutaj ustawiać emotki w zależności, co się stanie. Jak będziecie mieli fuzję oddziału, odpadniecie, pierwsze miejsce, czołowa piątka i tak dalej. Dosyć spoko to wygląda. Nie wiem czy jest więcej zaklęć, bo kiedyś było więcej, a teraz już nie widać, czy mi jakieś brakują, więc możecie dać znać w komentarzach, czy jest więcej zaklęć, czy nie ma więcej zaklęć, bo szczerze mówiąc nie wiem. No i to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek z Squad Busters wam się spodobał. Możecie sobie odblokować właśnie tych traderów, więc polecam sobie ich odblokowywać, moi drodzy. No i myślę, że raz na właśnie tydzień będzie wlatywał sobie taki odcinek ze Squad Busters. Zobaczymy, co tutaj ciekawego przez dany tydzień uda mi się podblokowywać i tak dalej. Może jeszcze jakaś inna gierka wleci na ten kanał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.